Cześć, jeśli robisz zdjęcia aparatem i chcesz robić dobre zdjęcia, a robisz te zdjęcia w trybie auto, to zakazuję Ci robić kolejnego zdjęcia, dopóki nie obejrzysz tego filmiku. Bo wytłumaczę Ci w tym filmiku dokładnie, jak rozumieć te różne tryby fotografowania, jak M, S, A, TV i tak dalej. Także po obejrzeniu tego filmiku będziesz wiedział, czego nie wiesz, zaczniesz bardziej świadomie robić zdjęcia i raz na zawsze porzucisz tryb auto. Żeby wiedzieć, po co są te różne tryby, warto w ogóle wiedzieć, czym jest na przykład przysłona albo czas naświetlania, jak na zdjęcie wpływa ISO i czym jest ekspozycja w zdjęciu. Nie będę tego tutaj tłumaczył, bo wytłumaczyłem te zagadnienia już w innych filmikach, bo ten filmik jest częścią cyklu podstawy fotografii. Także jeżeli masz jakiekolwiek wątpliwości, luki jeszcze, jeśli chodzi o fotografię, to zajrzyj właśnie na mój kanał, odnajdź tą serię podstawy fotografii, to jest playlista utworzona i tam będą wszystkie zagadnienia właśnie z podstaw fotografii omówione. Także jeżeli nie wiesz, czym jest przysłona, to możesz tutaj kliknąć, się pojawi link, możesz tam sobie sprawdzić, co to jest. Jeżeli nie wiesz, czym jest czas naświetlania, to teraz tu kolejny się pojawi. I myślę, że jeżeli będziesz miał więcej wątpliwości, to również na wszystkie swoje pytania odnajdziesz w tej playliście odpowiedzi. Tak tylko nadmienię w tym filmiku, że po prostu ekspozycję, czyli to, jak jasne jest zdjęcie, w sumie kontrolujemy tylko trzema parametrami. Czasem naświetlania, wartością przysłony i ISO. Tryb auto w aparacie to jest taki tryb, gdzie wszystkie te decyzje dotyczące właśnie ekspozycji w zdjęciu są podejmowane za nas automatycznie. Także jeżeli używasz trybu auto, to tak naprawdę nie masz władzy nad tym, co się dzieje w Twoim zdjęciu. Nie masz władzy nad tym, czy jest rozmyte tło, czy postać, która jest w zdjęciu, albo rzecz, która jest w zdjęciu, jest na przykład ostra, bo czasami się za szybko poruszy i aparat nie wie, na co patrzy, więc dobiera wszystkie te parametry automatycznie. To samo się dzieje, jeśli chodzi o balans bieli. No to automatycznie ustawianie balansu bieli jest w aparatach współcześnie bardzo dobre, ale jeżeli fotografujesz w trybie auto, to po prostu nie masz nad tym władzy. Czasami, żeby jakiś artystyczny zamysł zrobić, przestawiamy ten balans bieli do trochę innych wartości, no ale warto po prostu mieć nad tym władzę. Także w trybie auto wiedz, że nie masz nad tym władzy. Masz tylko władzę nad tym, gdzie skierujesz aparat, a całą resztę zrobi aparat. To może być dobre, może być złe, ale żeby świadomie robić dobre zdjęcie, to zostawmy tryb auto i spójrzmy na te inne tryby. Często robiąc zdjęcia wiemy, że chcemy, żeby w tym zdjęciu na przykład było bardzo rozmazane tło. I nad tym, jaka jest głębia ostrości i czy to tło jest rozmazane, możemy najłatwiej zapanować właśnie wartością przysłony. I jeżeli chcemy mieć kontrolę nad wartością przysłony, a nad resztą w sumie się nie zastanawiać, to wtedy z pomocą przyjdzie nam właśnie tryb priorytetu przysłony.
I ten tryb bardzo często jest oznaczony jako A, ale również jako AV. To odnosi się do A od aperture, czyli z angielskiego właśnie przysłona. Także pamiętaj, że tryb A nie oznacza jakiś inny automatyczny, A oznacza priorytet przysłony albo preselekcja przysłony, ponieważ to Ty wybierasz, jaka ma być przysłona, a czas naświetlania i ISO aparat dobierze tak, żeby zdjęcie było po prostu odpowiednio jasne. Odpowiednio jasne znaczy najczęściej po prostu, że histogram będzie gdzieś się znajdował po środku, będzie równie wiele ciemnych pikseli jak jasnych pikseli. To, co jest odpowiednio jasne, możemy również kontrolować, to są tryby pomiaru światła, ale to jest temat na inny odcinek. Także jak widzisz, tryb A albo AV, priorytet przysłony albo preselekcja przysłony jest takim trybem półautomatycznym, bo ręcznie ustawiamy jeden parametr, wartość przysłony, a całą resztę robi aparat. I w bardzo podobny sposób działa tryb S, od angielskiego shutter, czyli migawka. To jest tryb preselekcji migawki, czyli my mówimy, jaki ma być czas naświetlania, a resztę, czyli przysłonę i wartość ISO, aparat dobierze sam. Także widzisz, że te różne tryby pozwalają nam się skupić na różnych scenariuszach, bo czasami mamy zdjęcie, gdzie nie chcemy zbytnio myśleć, co robić z aparatem, ale to tło ma być rozmazane. Także tryb A, preselekcja przysłony, ta wartość jest zblokowana, a resztę aparat dobiera sam. I w podobny sposób czas otwarcia migawki w trybie S jest zblokowany i na przykład jeżeli fotografujemy sport, to możemy ustawić ten czas naświetlania na 1/1000 i to mamy zblokowane, a wartość przysłony i ISO aparat już dobierze w ten sposób, żeby po prostu zdjęcie było odpowiednio jasne, odpowiednio wyeksponowane. Fajne to jest na przykład, jeżeli fotografujemy nie tylko sport, ale w drugą stronę coś, co chcemy długo naświetlać, na przykład potok albo wodospad. I jeżeli wiemy po prostu, że chcemy naświetlić zdjęcie przez 3-5 sekund, to to jest jedyna rzecz, którą dotykamy, a wartość przysłony i ISO będzie dobrane już automatycznie, także jest to dość wygodne i jeżeli zależy nam na czasie, potrafi to być właśnie względnie szybkie, bo nie musimy eksperymentalnie dochodzić do tego, jak ustawić pozostałe dwa parametry, żeby zdjęcie było odpowiednio jasne. I w bardzo wielu przypadkach ten tryb będzie wystarczający do takich scenariuszy. Także nie musimy zawsze mieć trybu manual włączonego, bo czasami nie jest najważniejsze to, żeby każdą wartość ustawiać ręcznie. Jeszcze jest trzeci tryb P, to znaczy program. I to jest taki tryb trochę pomiędzy auto a tymi dwoma, które właśnie wymieniłem, bo w trybie program możemy ręcznie ustawić, czy zdjęcie ma być trochę prześwietlone, czy trochę niedoświetlone i możemy ręcznie ustawić na przykład balans bieli, także te decyzje możemy podejmować my, ale tak na dobrą sprawę nad przysłoną, wartością ISO i czasem naświetlania wciąż nie mamy władzy, bo te wartości będą dobierane wciąż automatycznie przez aparat. Także program jest takim trybem, który jest gdzieś tam po środku między trybami półautomatycznymi, a trybem auto. Bywa on praktyczny, ale przyznam Ci, że nigdy z niego nie korzystałem. I teraz przechodzimy do trybu M, czyli jest to tryb manual, czyli ręczny. Nad wszystkim masz władzę Ty. I dobrze jest korzystać z tego trybu, jeżeli wiesz, co robisz, bo jeżeli nie masz pojęcia, czym jest ten czas naświetlania albo jak w sumie działa przysłona na zdjęcie, to po pierwsze obejrzyj sobie pozostałe filmiki z tego cyklu, a po drugie naucz się tego doświadczalnie, bo możesz oglądać wszystkie filmiki świata, ale takie prawdziwe zrozumienie przychodzi dopiero, gdy korzystamy z tych rzeczy. Także tryb M jest tym trybem, w którym masz nad wszystkim władzę Ty. I dlatego w tym trybie dobieramy i wartość przysłony, i ISO, i czas naświetlania ręcznie, ale bardzo często za pierwszym razem to zdjęcie nie wyjdzie tak idealnie. Także w trybie manualnym bardzo często robimy po prostu taki, bym powiedział, taki ciąg błędów i prób i tak eksperymentalnie dochodzimy do tego, co najlepiej wygląda. Ale uwierz mi, że w ten sposób można dojść do najlepszych rezultatów, bo robisz zdjęcie, patrzysz, co się nie zgadza, co można jeszcze dopieścić, co jeszcze można by zmienić, kosztem czego i wtedy zmieniasz te parametry. Na przykład skracasz trochę ten czas naświetlania i wtedy masz trochę jaśniejsze zdjęcie, także jeszcze możesz bardziej przyciemnić na przykład przysłonę i wtedy masz na przykład większą głębię ostrości i jak się okazuje, to może być w danym przypadku lepsze. W tych trybach półautomatycznych nie podejmujemy takiego, bym powiedział, ciągu decyzyjnego i w związku z tym on potrafi być fajny i szybki, ale nie zapewnia nam takiej totalnej kontroli. Także tryb manual jest tym trybem, w którym ja w 90% przypadków fotografuję i lubię mieć tą władzę i im więcej się z tego korzysta, tym większe się ma wyczucie co do tego, co się w sumie od zdjęcia chce. Można w trybie M też ustawić na przykład, żeby ISO było dobierane automatycznie. I to jest bardzo wygodne, jeżeli wiesz, że chcesz konkretnie ten czas naświetlania i tą przysłonę, a ISO jak najmniejsze, to aparat będzie dobierał wartość ISO automatycznie. Możesz na przykład ograniczyć, że ISO ma być między 50 a na przykład 1600 i wtedy aparat będzie dobierał wartość ISO w tym zakresie. Jeżeli dobije do 1600, to po prostu zdjęcie zacznie być za ciemne. Także bardzo fajne i praktycznie jest łączenie właśnie trybu M z automatycznym ustawianiem ISO. To wewnątrz aparatu po prostu sobie ustawiasz i w ten sposób możesz mieć bardzo fajną władzę po prostu nad zdjęciem i ja bardzo lubię osobiście w ten sposób fotografować, żebyś mnie źle nie zrozumiał. Tryby półautomatyczne, czyli preselekcja czasu naświetlania albo preselekcja przysłony, nie są złe. One są fantastyczne. To, że ja ich często nie używam, nie znaczy, że należy je używać rzadko. To jest kwestia preferencji. Może być, że po prostu sytuacje, w których ty się częściej znajdujesz, wymagają od ciebie bardziej świadomego dobierania czasu naświetlania. Wtedy preselekcja czasu naświetlania będzie dla ciebie trybem takim, w którym się najczęściej poruszasz. Mogą być sytuacje takie, że tobie prawie zawsze zależy nad władzą nad tym, Jakie masz tło, jakie masz rozmazanie, jaką masz głębię ostrości. Wtedy tryb preselekcji przysłony będzie tym trybem, w którym ty się najczęściej poruszasz. Także musisz sobie dobrać te tryby w ten sposób, żebyś ty był z nich zadowolony. I nie ma czegoś takiego, że zawsze w tej sytuacji należy korzystać z tego trybu, a w innej z tego. To są kwestie gustu i to jest odwieczna kwestia w fotografowaniu, że jak ktokolwiek mnie albo ciebie spyta, jak należy fotografować w takiej i w takiej sytuacji, albo jakie ustawienia są najlepsze, odpowiedzią zawsze jest to zależy. To zależy od tego, na czym ty się skupiasz, jaki ty masz styl, co właśnie ty chcesz i dlatego fajnie mieć nad tym jakąś własną władzę, a o tym, ile władzy oddajesz aparatowi, jakie decyzje aparat ma podejmować, a jakie chcesz ty podejmować, to już jest w twojej kwestii. Warto jednak nauczyć się tych trybów i wiedzieć, który z czym się wiąże, żeby je tak naprawdę świadomie używać. Pamiętaj, że oglądanie wszystkich filmików tu na YouTubie i nawet wszystkich z tej serii nie sprawi, że będziesz dobrym fotografem, bo gdyby tak było, to wystarczyłoby patrzeć, jak ludzie robią pompki, żeby być wypakowanym. No wiesz, że niestety tak to nie działa. Także, żeby dopełnić luki wiedzy i rozwiać jakieś wątpliwości, oczywiście zapraszam Cię na oglądanie innych filmików, ale ostatecznie najważniejsze będzie to, żebyś wziął aparat do ręki i próbował, tak świadomie robił zdjęcia, analizował, jakie popełniasz błędy, co można polepszyć, także ta metoda prób i błędów jest niekończącą się historią właśnie fotografii. Jeżeli ten filmik Ci coś dał, to daj suba albo łapkę w górę. Tam zaraz masz obok subskrypcji dzwoneczek. Jak w niego klikniesz, to będziesz miał zawsze powiadomienie, że ja wydaję nowy filmik. Ja te filmiki robię za tydzień, także mam nadzieję po prostu, że widzimy się za tydzień w kolejnym odcinku. Do tego czasu życzę Ci powodzenia w robieniu zdjęć, w edytowaniu zdjęć i po prostu mam nadzieję, że widzimy się za tydzień. Dzięki za oglądanie, na razie, hej!